Hej, nazywam się Abażur. Nie Abażur, tylko Abażur. Aba, Abażur. Albo raczej Abażur. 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 Doskonale. Przyszłaś do mnie tutaj dziś, dziś, dzisiaj, żeby cię wystylizować. Nie wyglądasz za dobrze. Pora nauczyć się gracji i klasy. Pora nauczyć się finezji. Poczekaj. Wiem, co będzie pasowało na ciebie. Poczekaj. Poczekaj. Od razu jak cię zobaczyłem, pomyślałem właśnie o tym. Taki krowi jacket. W łaty, weź to przymierz. Pomyślałem właśnie, że wyglądasz jak taka mućka na wybiegu. Na wybiegu mody oczywiście. Więc przymierz to. Pokaż mi się tutaj. Tak, i jeszcze trochę jakby ci trawy dać do buzi, żeby właśnie uzupełnić ten krowi outfit. Proszę, weź to i zagryźć między zębami. Okej, weź to zagryź. Dokładnie przemiel trochę. Pokaż mi się. Świetnie. Ale spróbujmy jeszcze czegoś, na razie to zdejmij. Ale czegoś poszukam dla ciebie, poczekaj. Weź poczekaj. O matko. W taką zebrę bym cię ubrał. Nieco psychodeliczne, mm, awangardowe, odważne bardzo, z dekoltem. Weź to przymierz też. Weź to załóż na siebie. Okej. A na głowę bym ci nałożył, poczekaj. Myślę, że tego typu nakrycie głowy byłoby w porządku. Chyba że wolałabyś coś podobnego, co ja mam. Bo to jest moja najnowsza kolekcja. Dobra, nieważne, nałożymy ci to. Mhm. Moim zdaniem leży jak ulał. I teraz tak jakiś rekwizyt do ręki by się przydał. I ja bym teraz na twoim miejscu wziął kilogram cebuli. I tak, żeby do zdjęcia zapozować, wiesz? Bo ja bym ci chciał też parę fotek zrobić, żebyśmy mieli jako reklamę naszego wybiegu. Dobrze, to już chwytam za aparat. Dokładnie.
I okej, zapozuj dla mnie. Jakoś tym workiem się pobaw. Weź coś zrób z tym workiem. Weź go jakoś... O, może w taki sposób przytrzymaj? Albo pomachaj nim, pomachaj nim. Tak dziko. Wyzwól z siebie to. Wyzwól z siebie tę polską energię. Wkurwioną kobietę, która wróciła z zakupów z Biedronki i nie udało jej się na promocji zdobyć. Jadwiga ją wyprzedziła z klatki obok. Coś takiego, no. A teraz z uśmiechem, teraz powąchaj tę cebulę, zaciągnij się nią. A teraz przekrój tę cebulę. Przekrój. I wzrusz się, wzrusz się. Piękne. Piękne fotki wyszły. Potem ci wyślę, potem ci wyślę, potem ci wyślę. Dobra, kolejna jakaś stylizacja. Mam wenę teraz, więc mogę działać. Poczekaj chwileczkę. Mm. Piękne worki na śmieci. To znaczy nie są worki na śmieci, to jest najnowsza kolekcja. To jest taki lśniący, rozwijany płaszcz, glamour. E, trochę glitteru na nim jest, dlatego tak się błyszczy. E, wykonany z zmielonych cyrkonii. Bardzo wysoka jakość kruszca i materiału. To ci owinę teraz tym. Mhm, bardzo finezyjnie to zrobimy tutaj właśnie na piersi. Zrobimy taki właśnie... Mhm. Potem przez ramiona. I tak przez głowę jeszcze. O. Doskonale to wymyśliłem. Okej. Pięknie, fantastycznie. Świetnie to zrobiłem. Teraz weźmiemy też szmatę kuchenną, to znaczy tradycyjne nakrycie głowy i właśnie przez od góry przewiązać pod szyją. Tak bym to zrobił. Mhm. Zawiązujemy. Świetnie. Tylko brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. Jakaś torebka by się przydała. Torebka rumianku. Torebka rumianku. Myślę, że będzie doskonale. I ją ci wsadzimy do buzi. O tak. I tak zagryziesz, dobrze? Więc teraz zagryź. Zagryź. Tak, żeby tak ci trochę odstawało. Jak taki rozwijający się kwiat. Pięknie. Świetnie. I jako finałowy punkt Kielich na głowę. I jak wpadnie ci do głowy jakiś genialny pomysł, to wtedy możesz zrobić tu. I każdy będzie wiedzieć, że ci olśniło. Więc bardzo funkcjonalny outfit. Dobra, zrobię ci też fotkę w tym. Mhm. Nie wypluwaj tego rumianku, dobrze, fajnie. W gębie siedzi dobrze. Mhm, teraz z profilu. Mhm. Teraz bym chciał, żebyś wzięła tę wor-, to znaczy tę mm, płachtę, tę tkaninę, żebyś tak się nią owinęła właśnie jak taka senna mumia, wiesz, o co chodzi? Tak, tak. Mhm. A teraz się uśmiechnij. Okej. Pięknie. Zdejmij to wszystko, co masz. Ja zobaczę, co jeszcze mamy w mojej szafie fajnego. Dobrze. Dobrze, zdejmij wszystko to, co masz. Zdejmij to wszystko, co masz. Tak. Teraz bardzo cię proszę, bardzo ważna rzecz. Weź ten karton i postaraj się na niego wejść. Tak, włóż jedną nogę, drugą nogę. Okej. Okej. Tak, żebyś to miała teraz przy torsie. Na głowę nałożymy taką chustę. Tak to mniej więcej wygląda. W takim fajnym, klasycznym, granatowym kolorze. Nałożymy ci na głowę. Wystylizujemy tak, żeby te nogawki były do góry. E, następna rzecz, weźmiemy korale. Taki słowiański akcent, myślę, że będzie bardzo dobrze dopełniać stylizację. Weźmiemy korale. Na pewno to dadzą klasy w kolorze dojrzałej jarzębiny. Mm, świetnie, tutaj przekładamy. Mhm. I teraz, żeby dopełnić stylizację, weź do ręki prasownicę. Mhm. Oczywiście wyłączoną, bo nie chcemy, żeby para nam zamazała zdjęcie. Świetnie. Mhm. I teraz jakbyś strzelała z pistoletu, jakbyś była agentką tajnego oddziału marynarki wojennej. Dobrze. Tak, pięknie. Mhm. Ja już zrobię fotki.
Dynamicznie. Nie zostawaj w jednej pozie. Cały czas coś rób. Okej, świetnie. Mhm. Okej. Super. Współpraca z tobą to była ogromna przyjemność. A, więc myślę, że wszystkie te stylizacje pokażemy na naszym wieczornym wybiegu. Bye, bye, bye.